W Gem Theater.
Pamiętacie Wilsona Fiska, prawda? Tak zwanego króla podziemia. Podobno żyje sobie w pięciogwiazdkowej celi. O wiele przyjemniejszej niż mieszkanie Jareda. A przy okazji jego prawnicy chcą odwołać się od wyroku. Jest jednak nadzieja na choć cień sprawiedliwości. Artykuł w Daily Bugle ujawnił bowiem, że jego zapuszczona ostatnio Fisk Tower, przeznaczona do rozbiórki w przyszłym roku, została zajęta przez squattersów. Czyż nie jest to doskonały dowód istnienia karmy, że ten pomnik, postawiony w celu nadmuchania ego człowieka, który zawsze stał ponad prawem, zostaje opanowany przez darmozjadów? Ledwie się obejrzymy, a Spider-Man przerobi to miejsce na swoją główną siedzibę. Kto pod kim dołki kopie, Wilson? Nie, Jared, nie dosłownie! Musisz więcej czytać!
Wymieniliśmy się kopiami kluczy do domu. Skończyło się na tym, że zostawialiśmy sobie ukryte wiadomości.
Właśnie oznaczyłem ci helikopter. Ludzie mówią, że wymknął się spod kontroli.
Underground to szuje, ale mają świetny sprzęt.
Uwaga! Ktoś zgłosił trwającą napaść.
To chyba w tym kominie. Kiedy ją chowaliśmy, wiał silny wiatr. Prawie spadł. Finn wyposażyła swoje gogle w sonar i wyświetlacz. Nigdy nie lubiła z nikim przegrywać, <laughs> a zwłaszcza ze mną. Byłem z budynku. Hej! Zostawcie ich!
Kurde, to Spider-Man!
Dostajemy łomot! Od smarkacza! Wszystkich nas nie pomogą! Nie masz nic lepszego do roboty!
Tak się kończy zaczepianie innych.
Samozwańczym obrońcom wolną rękę.
Udało mi się schować kapsułę pod tą fontanną, kiedy ją budowano. To było tak dawno. Teraz ją naprawiają. Stary trik z lewitującą fontanną. Voila! Finn uwielbiała te znikopisy. Mówiła, że niezależnie od tego, jak coś wygląda na powierzchni, pod spodem można się nieźle zaskoczyć. Hej, stary, mówiłem ci o tych kapsułach czasu, które z Finn ukryliśmy w całym mieście? W każdym razie znalazłem je i totalnie mnie zaskoczyły.
O! Przepowiedziały twoją obecną sytuację?
Nie! Chodzi o to, że wtedy świat wydawał się taki prosty.
A.
Zazdrościłem, jak sobie zaplanowała życie. Najpierw miała rozwiązać problem globalnego ocieplenia, później głodu na świecie, potem lekarstwo na raka i wreszcie kontakt z obcymi.
Twoje plany nie uwzględniały ukąszenia genetycznie zmodyfikowanego pająka.
Spider-Man nas okrada! Zapłaci za to! Trafiła! Niemożliwe!
Dobra, chyba nic tu po mnie. Na stówę się przyda.
Ej, Billy, możesz przypilnować tych gości? Ja nie wiem, co oni.
Na pewno ludzie undergroundu kręcą się tu z zupełnie niewinnych powodów.
Nie powstrzymasz nas!
Może powinienem zostawić podziękowanie? Nie. Ha, dorobiłem się fanów. Dobra, jest amatorka zdjęć.
Cześć, Spidermanie! Wiem, że jesteś zajęty, ale może szybkie selfie?
Ta, nie ma sprawy.
O ja cię, dzięki! Ustaw się tam!
Muszę lecieć. Mam nadzieję, że wyszło.
Świetnie, dzięki!
O.
Wybuch gazu. Och, niedobrze. Kolejne pęknięcia. Udało się. Ty. Bez żartu.
Wesołej Hanuki, Spidermanie!
Kiepsko. Niedobrze, niedobrze. Najpierw ugaś ogień. No działaj. I gotowe. A zaraz powinna przyjechać straż pożarna.
Dzięki, Spidermanie. Nigdy nie widziałem takiego wybuchu gazu. Dobrze, że tak szybko tu dotarłeś.
Nie ma sprawy. Byłem w okolicy.
Chłopaki mówili, że masz jakąś apkę. Nie znam się na technologii, ale obczaję ją ze względu na ciebie.
Słuchaj, nie jadłem lunchu.
Hej, Gangi. Jestem przy magierowni.
Wiem, wyłączamy kolejny reaktor.
Jestem w środku. A ty?
Włamałem się do systemu. Mają beznadziejne zapory.
Jak tam wejść?
Drzwi są na dole. Tak samo jak wcześniej. Ty zasilasz, ja otwieram.
Zasilanie to moja specjalność. Naładuję go.
Generator działa, ale chyba nic tu nie dało.
Widzisz jakieś przekaźniki? Już prawie. Nie przestawaj! Zrobione! Obchodzę zamek. Voila! Reaktor jest przed tobą, na parterze.
Zezwalam na użycie siły. Sprawdźcie, co tam się dzieje.
O rany. Więc trafiłeś do centrum fikcyjnych badań, które miałyby potwierdzić bezpieczeństwo Nuformu.
Więc ludzie myślą, że Nuform jest bezpieczny. Jak tacy goście jak Krieger śpią spokojnie?
Pewnie ma jedno z tych urządzeń odtwarzających dźwięki oceanu. Ich sumienie.
Uwaga! Ściągnąć go w dół! Musiał to poczuć! Strzela do nas! Landy! Koncentracja! Mam z nim walczyć!
Przyjmujecie zwroty?
Tu jest! Nie dajcie mu uciec! Zniszczyć hologram!
Okej, teraz muszę na dobre wyłączyć reaktor, żeby nikomu już nie zaszkodził.
Pochłonąłeś sporo nuformu. Oby się nie okazało, że twoje dzieci będą mieć troje oczu.
Zawsze to samo.
Lab został bez zasilania. Wyjście jest na górze.
Na tym kompie może być coś ważnego.
Gwiazdy Roxxon. Wspaniale mieć świadomość, że dzień po dniu budujemy przyszłość, a? Niestety jeden bezsensowny przeciek może zniweczyć całą naszą pracę. Bezpieczeństwo informacji to podstawa przetrwania w naszej branży. Od dziś wszyscy pracownicy muszą zostawić na portierni telefony, laptopy i inne urządzenia umożliwiające komunikację. Pamiętajcie, służymy miastu.
Wow! Dobrze, że tam nie wylądowałem.
Wiedziałem, że jako Spider-Man będziesz mieć wrogów, ale nie myślałem, że jednym z nich będzie Roxxon.
Tak, są gorsi niż podejrzewałem.
Jakoś damy radę zdemaskować Roxxon, nie idąc ścieżką undergroundu.
Bez ciebie walka ze złą korporacją nie byłaby możliwa. Dzięki, stary. Na razie. Okej, muszę sprawdzić, czy Finn ukryła Nuform w Gem Theater.